Cześć, nazywam się Ropiak Emil, pracuję w firmie Supros Agro. Jesteśmy na polu pszenżyta ozimego Mondeo pod Mrągowem. Rolnik zdecydował się na tę odmianę z kilku powodów. Jedną z podstawowych to to, że jest to odmiana krótka o sztywnym źdźble. Dzięki temu jest w stanie wytrwać najtrudniejsze pogody. Miesiąc temu na tym polu było gradobicie dość silne. Nawet na roślinach widzimy ślady po tym. Inną bardzo dobrą cechą tej odmiany, która była dla rolnika decydująca, to dobra odporność na porastanie. Często mamy do czynienia w żniwa z problemem szybkiego zebrania plonów i pojawia się problem z porastaniem, co było w zeszłym roku na tym gospodarstwie dość dużym zjawiskiem. Na tym polu jest gleba czwarta B, piąta, miejscami nawet szósta. Jak widzimy, bardzo dobrze się zachowała ta odmiana pomimo tej mozaiki glebowej i to rolnik uznaje za, za duży atut i jak najbardziej go to zadowala. Widać po tej roślinie, że bardzo dobrze też poradziła sobie z wiosenną suszą, bo mm, przez marzec i pół kwietnia nie było opadów. Z wiosną z kolei ta roślina była nadzwyczaj zdrowa w porównaniu do innych odmian pszenżyta, które ma na gospodarstwie ten rolnik. Nie było żadnych oznak chorób, żadnych mączniaka czy też innych chorób liści. To wyróżniało tą roślinę na tle, na tle innych odmian. Gorąco polecam tę odmianę, bo u wielu innych rolników w okolicy również ona się sprawdziła i pokazała swoje mocne atuty. To tak jak mówiłem, to, że nie wylega, nie ma problemu z porastaniem i świetnie sobie poradziła pomimo słabych gleb, jak w tym roku. Gorąco nią polecam, zapraszam do współpracy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na polach.